Witam. Dzisiaj chciałem Wam przedstawić taką roślinę jak Amelanchier Alnifolia Obelisk. Jest to świdośliwa olcholistna. Dorasta do 4,5 metra wysokości. Początkowo ma pokrój wyprostowany, z czasem rozkrzewia się na boki. Generalnie rośnie ładnie kolumnowo. W Polsce świdośliwy są niestety jeszcze mało znane i rzadko spotykane. Warto jednak brać pod uwagę, że są to rośliny o ogromnych walorach ozdobnych i użytkowych. Widzicie, jak ładnie kwitnie, pięknie. Wiosną. Co ciekawe, ma owoce. Owoce tej rośliny są niezwykłym bogactwem substancji mineralnych, witamin grupy B, magnezu i potasu. Co ciekawe, są zasobniejsze składniki mineralne i mają lepsze właściwości odżywcze niż nawet borówka amerykańska. Świdośliwa preferuje stanowisko słoneczne, odpowiednio nasłonecznione. Miejsce to zagwarantuje nam wysoki plon i odpowiednią jakość owoców. Świdośliwa olcholistna dobrze rośnie i owocuje zarówno na glebach żyznych, zwłaszcza na takich glebach, jak i na ubogich, tak u mnie na piasku też naprawdę bardzo ładna jest. Co tu jeszcze Wam dodać? Jest rośliną łatwą w uprawie. Choroby i szkodniki nie stanowią tutaj żadnego problemu. Owoce są zarówno dobre do spożywania bezpośrednio, jak i do przetworów. Można robić nalewki, soki, dżemy. Ja sobie zrywam do lodów, dodaję do deserów. Naprawdę ktoś przyjeżdża do mnie do ogrodu, no jest zaskoczony, co to w ogóle za roślina, takie no <laughs> nie spotyka się tego. Owoce ma jak jagoda, bardzo pyszne. Polecam naprawdę do nasadzeń w naszych ogrodach. Roślina u mnie jest drugi rok, drugą wiosnę. Posadziłem ją wiosną zeszłego roku. Dzięki za uwagę, pozdrawiam serdecznie i zachęcam do nasadzeń. Cześć.